Witajcie, jest kolejny dzień. No i mamy tutaj takie pola, na których już wczoraj właśnie byłem. No i co? Pierwsze co wyszło to pierścień wiodący. Podobny do tego co wczoraj znalazłem, albo wręcz taki sam. No i tyle na początek. Lecę dalej do następnego. No i jest następny fening. Pole feningowe. Fenolowe. Pozdrowienia dla Alicji Luny. I co my tu mamy? Też chyba jeden. Dobra, czekajcie sekundę, oczyszczę. No i na tę chwilę wygląda to tak. Stan podobny do, do, do poprzedniego. No, trzeba będzie oczyścić, nie będę tarł. Zobaczycie rocznik. Ła, uciekł. No, na tę chwilę stan taki. C. Dobra, lecę dalej do następnego. No i tym razem drugi fancik dzisiaj wpadło mi coś takiego, zobaczcie. To będzie coś fajnego. Jakaś ozdoba. Zobaczcie, najpierw pokażę tak.
Hmm, świetne. Spróbuję to, spróbuję to troszkę wyprostować. No i wygląda to tak. Bardzo fajne, nie wiem co to jest. Ale bardzo fajne, ciekawe i ładne. Jak wiecie, możecie pisać w komentarzu. Jak najbardziej dowiem się, co to jest. Świetne. Dobra, lecę dalej do następnego. No i jest następna monetka. Zobaczmy co to. Mam nadzieję, że nie jeden grosz. Wygląda jak jeden grosz współczesny, ale może nie. Chociaż co my tu mamy? No niestety, ale jest to współczesny jeden grosik. Delikatnie go oczyściłem i już widać, że ponoć to jest jeden grosz. Więc lecę dalej, do następnego. O, patrzcie, a tym razem wyszło coś takiego. Medalik. No, aluminiowy, kurde, szkoda. Aluminiowy medalik. Niestety nie sreberko. Pod słońce. Dobra, oczyśćmy chwilkę i zobaczymy, co tu mamy napisane. Po oczyszczeniu delikatnie wygląda tak, ale ciężko mi odczytać, co tu jest napisane, bo strasznie małe literki. W każdym razie stan jest całkiem, całkiem szkoda, że to nie sreberko. No, więc kolejny fajny, ciekawy może fancik. Dobra, lecimy dalej do następnego. No i znowu coś mamy, jakąś krągłość. Jakąś krągłość większą. Ale co to jest? Wycieruch? Aluminiowy chyba, bo leciutki. Bardzo leciutki. No i ciężko powiedzieć, co to było. Jest tu jakaś dziurka, być może to była jakaś zawieszka dla psa, czy coś, nie wiem. Albo zwykła podkładka pod coś, bo nic nie widać tutaj zupełnie. No to nic, lecę dalej, jeszcze chwilę pochodzę. Z takiego malutkiego dołka samolot leci. O, tam. Zagłusza. Dobra, z takiego malutkiego dołka dosłownie ledwo co kopnąłem, wyszła taka monetka. Co my tu mamy? O, chyba Prus. To będzie chyba P R L. To wygląda. Na pewno. dziesięć złotych P R L. Pryly.
O. dziesięć złotych P R L, Rzeczpospolita Ludowa. Także. Ale to jest chyba, to jest chyba miedziane. Miedziana monetka. I Bolesławik Prusik. O, także P R L, ale takiego jeszcze chyba nie znalazłem, jak szukam monety. Tak mi się wydaje, nie kojarzę. Także jest fajnie. A ja lecę dalej do następnego. A to cóż to jest? Kto mi to powie? Mała ostrość. Coś takiego ładnego mi wyszło. Ale co to jest? Hmm? Ciekawe. Dobra, po delikatnym oczyszczeniu wygląda to tak. Kawałek jakiegoś, jakiegoś paska czy coś. Chyba coś fajnego znalazłem. Ale nie wiem, co to jest. Jak wiecie, to proszę o komentarz. Bardzo fajne to jest. Czy to znowu jest błoto i wszystko jest ubabrane w błocie. No, świetny fancik. Super. Dobra, lecę dalej, do następnego. No kurde, patrzcie, co tu wyskoczyło. Jakieś piękne zdobienie. Coś ładnego wyszło. Klamerka, część klamerki. Hmm. No, fajne. Świetne. Ale piękne. Czekajcie, oczyszczę trochę. No spójrzcie na to, jak to pięknie wygląda. Coś wspaniałego. No łap ostrość. Co jest? O, dobra. Teraz spójrzcie. Piękne. Ale to nie jest klamerka, bo patrzcie, co jest po drugiej stronie. Jacyś święci, czy coś takiego. Nie wiem, co to było. Ale kurczę, świetna znajda. Piękna. To jest to, czego się szuka. Ła! Nie uciekaj. Śliczne. To jest coś konkretnego w końcu. Ale ładne. Piękne. Pozdrowienia dla Mustafy i Detekto Duet, bo wy często takie fajne rzeczy znajdujecie. W końcu mi się coś fajnego udało znaleźć. Także pozdrowienia gorące. No, fajne, fajne. Super. Dobra, lecę dalej, do następnego. Tu mamy niebezpieczne ujęcia. Pierwszy raz znalazłem coś takiego. Ale słyszałem, że znajdujecie takie rzeczy niebezpieczne w ziemi.
No, niezła igła. Dobra, do następnego. No jest w końcu. To to, co to lubimy też również. Urozmaicenie. Czyli jest guziczek. Orzełek chyba polski. Jest uszko. Chyba bez, chyba bez uszka. No fajnie. Dobra, oczyśćmy go delikatnie. Bo teraz nic nie widać. No i proszę. Możemy podziwiać. Piękny polski orzeł. Ale super stan, piękny stan. Cudowny. Łóżka nie ma, ale... Ale stan jest świetny, to mnie bardzo cieszy. No super, super, super. Super rozmaice, roz, urozmaicenia różne. Bo i monetki wpadają, różne jakieś fajne zdobienia. W końcu guziczek wpadł. Także to, co lubię, to jest kopanie. Super. Dobra, do następnego. A to się piękne złotko nam zaświeciło. Haha. Ale złotko. Ale złotko. Pięć groszy. Proszę bardzo. W super stanie, więc ktoś niedawno zgubił. dwa tysiące ósmy, tutaj dwa tysiące ósmy rocznik. Jeszcze coś takiego wyskoczyło. Dobra, do następnego. No i mamy znowu chyba coś fajnego, wydaje mi się. Jeszcze nie wiem, co to jest. Tak mi wyskoczyła z łopaty. Zobaczymy, co my tu mamy. Coż my tu mamy? A, polskie pięć groszy. A, pięć groszy, ale lubię te pięć groszy, fajne jest. Lubię je i bardzo ładne jest. Świetny stan, powiem wam. Kurde, super stan. No jest błoto, ale praktycznie wszystko widać. Piękne. Wyschła delikatnie. No i widzisz, pięknie wszystko widać. Tutaj też. Świetny stan. Chyba tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy, chyba tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy rocznik, jeżeli dobrze widzę. No stan jest świetny. Oby wszystkie w takim stanie wychodziły. Wszystkie monety. Także fajnie, w końcu moneta, bo już dobrą godzinę nie wyszło nic. Same śmieci. Ale super. Dobra, lecę dalej, do następnego. No i moi drodzy, wyszła kolejna. Tym razem na pewno boratynka. Łap ostrość. Bo kurczę, nie chcę mi ostrości złapać. Dobrze dość widać.
Że to jest boratynka. O, teraz. To jest ta pogoń, czy jakaś taka chyba. O, teraz super widać, prawda? Czyli dzisiaj taki boratynkowy dzień. Cezarek, ła, upadła. Widać napisy, jeszcze się oczyści, będzie elegancko. Cesare chyba. Czyli Cezar, tak? No dobra, lecę dalej. No i wyszło znowu coś malutkiego. Nie wiem, czy to nie jest kolejna boratynka. Ale ciężko powiedzieć, bo stan jest dość kiepski. Być może boratynka, ale pewności nie mam. Czekajcie, tak położę. O. No, stan dość kiepski. Kiepski, kiepski, to kiepsko to widać. Ale może w jakimś delikatnym oczyszczeniu. No dobra, lecę dalej do następnego. No i tym razem wyszła nam plombka. Z takiego malutkiego dołka. Jest plombka. Hmm, chyba zajechana. Ciężko w ogóle coś dostrzec, bo jest ziemia mokra. To jest niecodziennie w nocy pada. Ale nic tu nie ma chyba zupełnie. Oczyścimy jeszcze i na podsumowaniu. Jak coś, to pokażemy dokładniej. Ale chyba jest całkiem zajechana. Nie widzę tu zupełnie nic. Więc lecę dalej do następnego dołka. Tu mamy teraz takie coś. Czyżby to była obrączka? Ostrość, proszę o. Zobaczmy, wygląda jakby na obrączkę miedzianą. Mi się wydaje przynajmniej, zobaczmy. Chyba tak. Raczej było i raczej to była obrączka leciutka, miedziana albo nawet aluminiowa. Ale chyba miedziana. Czekajcie, oczyszczę delikatnie. No i proszę bardzo, tak wygląda. Także fajnie.
Szkoda, że nie srebrne, ale też cieszy, bo w sumie to jest moja chyba trzecia obrączka, jaką kiedykolwiek znalazłem. Więc też fajnie. A ja lecę dalej. Do zobaczenia za chwilę. A jest kolejny fancik. Jakiś chyba guziczek. Ale raczej, raczej na pewno gaciak jakiś zwykły. Zwykły guziczek. Bez szału. Mi się przynajmniej wydaje. Ale raczej tak. Coś takiego. Dobra. Do następnego. Już widzę. Jest kolejny jakiś krążek. Malutki. Co my tu mamy? O! W końcu! To będzie chyba kopiejka. Na to czekałem. Dobra, sekundę oczyszczę, ale kopiejka na pewno. No więc tak. Z tej strony pięknie wszystko widać. Świetny stan, ale przód monety niestety jest dość kiepski. Jest to prawdopodobnie jedna druga kopiejki. No nie wiem, czy coś się da jeszcze oczyścić. Może. A na tę chwilę wygląda to tak. Oczywiście zdjęcie będzie wklejone, jak się uda to oczyścić lepiej. No ale w końcu kopiejka. No to też liczyłem. A, no, teraz to następna, następny krok powinno być jakieś sreberko, nie? Mam nadzieję. Dobra, do następnego, lecę dalej.
Patrzcie, teraz piękne znalezisko. Mam nadzieję, że uda się złapać ostrość. Jest to boratyna. Trochę będzie trzeba przeczyścić, ale widać twarz. Pewno, pewnie jak się oczyści, to będzie widać i napisy. No z tyłu jest troszkę gorsza. Ale coś tu jeszcze widać z tej strony, nie? Musi podeschnąć, troszkę ją podczyszczę. A ja pokażę mu na podsumowaniu. No ale fajnie, jest następna monetka. Hmm, trochę piachu jest, czekajcie. Ją delikatnie, o, może teraz będzie lepiej widać. Fajna boratynka. Dobra, lecę dalej, do następnego. No, tym razem wpadł kawałek pierścienia wiodącego. Jak to wygląda? Jest ostrość. O. O, znamy to wszyscy chyba, nie? Dobra, lecę dalej. No więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o wykopki na Mazowszu. Żegnamy stolicę.
E, żegnamy Mazowsze. Ale zanim to zrobimy, jeszcze zaproszę Was na podsumowanie tych prawie trzech dni poszukiwań. Zobaczymy, co nam wyszło, jak to wygląda po oczyszczeniu, po delikatnym zakonserwowaniu. Więc zobaczmy, jak to wygląda. Zapraszam. No i witajcie na podsumowaniu. To, co tu widzicie, to jest efekt, można powiedzieć, trzech dni poszukiwań w województwie mazowieckim. Miejscowości może nie będę zdradzał. Nie ma tego jakoś strasznie dużo, ale, ale mnie cieszy. No i teraz po delikatnym oczyszczeniu pokażę Wam z bliska, jak wyglądają fanty, które widzieliście już na filmikach, ale były w błocie, były upierdzielone, że tak powiem. Teraz pokażę Wam z bliska. Zacznijmy od takich gorszych rzeczy. Tutaj mamy, jak widzicie, pierścienie wiodące, te u góry, raz, dwa, trzy, cztery, prawda? Tutaj nie wiem, do końca nie jestem pewien, czy to nie jest czasami jakaś część od laku. Lak, część, która robiła lak, bądź kawałek jakiejś zgniecionej blachy, tego nie wiem. Tu jest też coś podobnego. Być może to są zwykłe zgniecione blachy. Co dalej? Tutaj mamy kuleczki. Ale ciekawe jest, że jest jedna taka bardzo duża kulka, której jeszcze ta, gdzie takiej jeszcze nigdy nie znalazłem. Jest dość spora, widzicie jaka tu jest, ta jest malutka, przeważnie takie znajdu-, się znajduje, małe. Ta jest dość duża. Więc nie wiem, mm, może strzelę gafę, ale być może od jakiegoś muszkietu, albo jakiejś małej armatki, nie wiem. Ale ciekawe. Dwie plombki wyszły. Coś tam niecoś prześwituje, ale, ale no kiepsko coś tam zobaczyć. Coś niecoś jest, jakaś twarz tam jest. No ale słabo to rozpoznać co i jak. Tu prawie, że nic nie widać na tej plombie. Ale wyszły dwie plombki. Co dalej? Może tak. Albo dobra, to zostawmy na później. Z takich rzeczy ciekawszych mamy tutaj obrączkę, którą już widzieliście. Fajna obrączka. Nie ma żadnych grawerów, nie ma żadnych napisów. Nie wiem, jak stara jest. Być może bardzo stara. Bardzo ciekawe to jest. Dalej tu już wiem, co to jest. To był prawdopodobnie, raczej na pewno, to jest część żołnie, nie żołnierzyka, tylko co ja gadam, yy, orzełka, który był na czapce. Jakiejś oficerskiej, jakiegoś żołnierza. Tu powinien być orzełek. Tak, przy, tak jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewien, że to jest to. Jeżeli się mylę, to możecie mnie poprawić w komentarzach. Niestety drugiej części nie znalazłem, tylko tyle.
Więc tak, co dalej? Orzełek w całkiem niezłym stanie. Całkiem, całkiem. No uszka niestety nie ma, ale są tu jeszcze jakieś napisy. Jednak nie znam się, nie umiem powiedzieć, co one oznaczają. No ale stan jest całkiem, całkiem zadowalający, nawet ciekawy. Tu kawałek czegoś od czegoś, ale ma takie ładne zdobienia też. Nie wiem, co to było, ale jest takie ładne zdobienie, więc wziąłem. Dwa gaciuchy wyszły. Tu jest też ciekawy bardzo fancik. Hmm. Podejrzewam, że to mógł być jakiś pas, jakaś część zbrojenia. Nie wiem, może coś z, coś z um, jakiejś zbroi rycerskiej. Być może, nie wiem. Tak kojarzę, ale mogę się mylić. Jeżeli wiecie, to oczywiście piszcie w komentarzach. Jest to bardzo ciekawe, bardzo ładne zdobienia. No i dalej. Tutaj to piękne, chyba najlepsze znalezisko ze wszystkich, podejrzewam. E, prawdopodobnie z tej strony wygląda taki jest piękny kwiatek. Po drugiej stronie są jacyś święci. Nie wiem, czy tu są jakieś napisy, ale trudno to roz-, w ogóle zobaczyć, co to za literki są. Jeżeli to są w ogóle literki, może jakieś szlaczki. E, to było prawdopodobnie jakaś zawieszka, być może jakiś szkaplerz. Coś w tym stylu. Bo tu jak widzicie jest łóżko i tu są zawiasy, więc musiała być od tego jeszcze druga część, na pewno. To na pewno była jakaś zawieszka. Bardzo, bardzo ładna. Bardzo mnie to cieszy, to znalezisko. No i tutaj mamy medalik z jakiegoś tam świętego. Zwykły, aluminiowy. I co dalej? Lecimy dalej. Tu mamy kilka P R L-i. To już widzieliście Prusa. W całkiem niezłym stanie. Jeszcze się go na pewno da doczyścić. siedemdziesiąty piąty rocznik. pięć złotych, które najczęściej wychodzi, dziesięć groszy, no i dwa złote. Te, mon-, to, to one, te monety wychodzą najczęściej, jak wiadomo. I tu mamy już trochę lepsze, to trochę odsunę. Najlepsze monetki. Zacznijmy od pięciu groszy polskich, yy, przedwojennych. Piękny stan. Bardzo zadowalający. Bardzo, bardzo. Już położę.
Super. Też się bardzo z nią ucieszyłem. Tu mamy kopiejkę, raczej pół kopiejki, jedna druga kopiejki to jest. No, tu jak widać z tej strony wygląda pięknie. Natomiast no tu trzeba jeszcze będzie ją trochę oczyścić, popracować nad nią, na pewno nie tak szybko. Ale myślę, że zejdzie ten piasek za jakiś czas. W każdym razie tu jest napisane jedna druga, czyli jedna druga kopiejki. No i tak, cztery boratynki. Dwie w pięknym stanie, ale zacznijmy od tych w gorszym stanie. Czyli ta, no prawie że destrukt. Chyba tu już z tej niewiele wyczytamy się, nie wyczyta się. Tutaj podobnie. Druga to już w ogóle. No i dwie w pięknym stanie. Bardzo pięknym stanie. Eee, nie wiem, czy to nie jest pogoń z tym konikiem i rycerzem. Eee, będę musiał poszukać w internecie jeszcze. Tu jeszcze mamy napis Cezare, Cezare. Widać zarys twarzy. Więc no super, cieszę się z tej boratynki. No i ta też jest w cudownym stanie. Piękny stan, bardzo ładny. Faktycznie widać całą twarz. Zadowalający stan. No druga strona zostaje do czyszczenia, być może coś się jeszcze oczyści. No, a tu jeszcze wyszły dwa dolfiki. E, no stan, jak widzicie, hmm, masakra praktycznie. Tu się już chyba wiele nie zdziała. E, jeden Reichen Pfennig. Niemiecki trzydzieści dziewięć, rocznik. No szkoda, że taki stan. Ale też cieszą. No i współczesne. Złotówa pięć groszy, dwadzieścia groszy i dwadzieścia groszy. Czyli ogółem to by było na tyle. Wypad u, uważam osobiście za udany. No i co? Nie wiem, kiedy będzie następny filmik i gdzie, co i jak. Ale serdecznie wszystkich Was pozdrawiam. A w szczególności może na pierwszym miejscu pozdrawiam chłopaków, jeżeli mnie oglądają z kanału Mazowieckie Wykopki. No nie udało nam się niestety spotkać, szkoda. Ale może jeszcze będzie okazja, może następnym razem. Ja wszystkich Was pozdrawiam, wszystkich poszukiwaczy, oglądaczy. No i co, do zobaczenia za jakiś czas. Pozdrawiam Was, życzę Wam wszystkiego dobrego. Dobrych fantów i płytkich dołków. Trzymajcie się.